Czarnek, Radio Maryja uratowało wolność mediów. Przemysław Czarnek, Radio Maryja uratowało wolność mediów w Polsce. Minister Edukacji i Nauki w rozmowie z Radiem Maryja stwierdził, że w latach dziewięćdziesiątych rozgłośnia była jedynym wolnym medium w Polsce. Gdyby wtedy zostało zlikwidowane, to pewnie wolnych mediów w Polsce już by nie było, powiedział. Przemysław Czarnek stwierdził, że Radio Maryja uratowało wolność mediów w Polsce i wolność Polski chrześcijańskiej. Minister odniósł się także do ataków na rozgłośnię. Chodzi o proces, który w związku z nieujawnieniem informacji publicznej Stowarzyszenie Watchdog wytoczyło zarządowi Fundacji Lux Veritas. Stowarzyszenie domaga się kary roku pozbawienia wolności między innymi dla kierującego fundacją ojciec Tadeusza Rydzyka. Czarnek stwierdził, że ataki na Radio Maryja to nic nowego. Ci, którzy wolności nie lubią, wychowali się w atmosferze braku wolności. Często są to potomkowie komunistycznych aparatczyków, nie znający pojęcia wolność. Zawsze będą atakować Radio Maryja, zawsze będą atakować wolne media, powiedział. Alleluja i do przodu. Minister odniósł się także do powrotu do kraju Donalda Tuska. Ataki to nic nowego, tylko coraz bardziej obrażają. Przekraczają wszystkie możliwe granice, zarówno ci z lewicy i pan Donald Tusk, który kłamie, mówił. Po czym stwierdził, że my powinniśmy robić swoje. Alleluja i do przodu. Skwitował.